Onegaishimasu. <clears throat> Witajcie. Teraz nauczymy się kolejnego elementu. Tenkan z jo, tenkan tsuki. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Stoję w prawej pozycji. Zobaczcie. Pozycja wyjściowa, powiedzmy taka, tak jakbyśmy tutaj byli pod ski. Robię mały kroczek do przodu i w ten sposób ustawiam dzio. Zobaczcie, dzio jest pochylone w tym kierunku, w którym ja jestem zwrócony. W ten sposób. Nie tak. Tu. Tak ma być. Zobaczcie. I teraz wykonuję tenkan. Tenkan, następnie tsuki. Zobaczcie, z dostawieniem stopy. I teraz znowu wystawiam stopę do przodu. Tenkan, tsuki. <clears throat> Tutaj zwróćcie uwagę, w ten sposób. Tu prowadzę. <clears throat> Czyli zobaczcie, prawa ręka do lewego barku. Leciutko się pochylam do przodu. Cyk i tenkan, tsuki. Raz do przodu, tutaj. <clears throat> Tenkan, tsuki. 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 Dobrze. I słuchajcie, to samo z lewej pozycji. Zobaczcie, lewa pozycja i znowu tenkan, tsuki. Tenkan, tsuki. Tenkan, tsuki. Po tsuki, jak już kończymy, ściągamy, tak jak to było w poprzednim filmie. Słuchajcie, przećwiczcie to po 15 razy na jedną stronę, na drugą. Od momentu, jak już się tego nauczycie, tak? A potem trzeba często powtarzać, żeby to stało się naturalnym ruchem. Dziękuję bardzo. Domo arigatou gozaimashita.